Patrz, dziewięćdziesiąty zawał serca.
O cholera.
dziewięćdziesiąty trzeci rok.
O cholera. Zobaczcie to. Zawał serca. dwudziestego ósmego grudnia dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Za moimi plecami widzicie jeden z trzech budynków byłego osiedla na ulicy Dudziarskiej w Warszawie. Swego czasu była to jedna z najbardziej niebezpiecznych okolic warszawskiej Pragi. Przesiedlono tutaj osoby, które nie było stać na płacenie za mieszkanie. Głównie właśnie z warszawskiego Śródmieścia oraz warszawskiej Pragi. Był to swego rodzaju eksperyment miasta Warszawa, który nie do końca się udał, bo bloki wybudowano w naprawdę strasznej okolicy. Z jednej strony tory, z drugiej strony tory, nie, w niedalekiej okolicy spalarnia śmieci M P O oraz zakład karny dla kobiet. Dodatkowo nie było tutaj doprowadzonych żadnych dróg, dlatego ludzie bardzo często, aby się tutaj dostać z pracy lub do pracy, lub do miasta, lub z miasta, musieli przechodzić po prostu przez tory. Bardzo często pod pociągami. Ganiali ich sokiści. Jeżeli się nie miało samochodu, miało się przejebane. Jako ciekawostkę powiem Wam, że dopiero po trzynastu latach doprowadzono tutaj komunikację miejską. Wybudowano przystanek. Jednak nie było tak kolorowo, bo jedyny autobus, który tutaj przyjeżdżał, linii dwieście czterdzieści pięć, odjeżdżał co półtorej godziny, a w godzinach szczytu co czterdzieści minut. A co z ludźmi tutaj mieszkającymi? No, nie zawsze była to patologia. Mieszkali tutaj również ludzie bardzo dobrze wykształceni, którym po prostu w życiu nie wyszło. I zostali oni wrzuceni w to miejsce ze strasznym elementem. Natomiast miasto Warszawa miało pomysł, jak temu zapobiec. Postanowiono przesiedlić tutaj również policjantów.
Dać im mieszkania. Natomiast po tym wszystkim, co powiedziałem, możecie łatwo się domyślać, że policjanci, gdy zobaczyli to miejsce, postanowili szybko się stąd wyprowadzić. Po prostu uciekli. I ci normalni ludzie zostali z tą patologią sami w tym miejscu. I ta patologia przejęła te bloki. Zaczęła niszczyć je, zaczęła niszczyć klatki schodowe, mieszkania. No i zaczęło być tutaj bardzo niebezpiecznie. Dodatkowo w budynkach tych nie było gazu, nie było przez długi okres ciepłej wody, tak więc warunki były naprawdę spartańskie. Dlatego miejscowe osoby mówiły, że żyją w getcie. Myślę, że najfajniej będzie, jak spróbujemy wejść do tych budynków. Pomimo że okna są już zamurowane i wszystkie drzwi również, klatki, to są dwa miejsca, przez które można się wciąż do nich dostać. I jedno widzę przed sobą. No i wchodzimy do środka. Tutaj jest wejście. Trochę martwi mnie, że wygląda ono trochę inaczej niż kilka dni temu, jak byliśmy. Bo nie było tak rozwalone, no ale dobra. Zobaczymy. Justynka już weszła do środka jako pierwsza. Jesteśmy już w środku. I pierwsze, co widzimy, to regał. I cała masa kaset wideo walających się. Zaraz wam pokażę jakieś tutejsze szlagiery na V H S-ach. Trzeba tylko uważać na nogi. Zobaczcie. Podwójny agent. A tutaj czyjeś łóżko. I tutaj jakieś rzeczy też czyjeś leżące. Również kasety V H S. No i tutaj zobaczcie. Również cała masa kaset V H S. I nawet Eminem na C D. Czyli jednak to są piwnice.
Tam chyba jest w głąb piwnicy, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy nie powinniśmy iść tędy.
No to idziemy. Wow. Dark Jungle. No jest tutaj lekko creepy. Nie, ślepy zaułek. Jakieś pomieszczenie piwniczne. Tylko już z jedną szafką. Czyjeś narzędzia.
O, widzicie. Tutaj bez rewelacji. Pójdziemy tutaj. Bo tutaj gdzieś musi być wyjście z tej piwnicy. Czyjeś zszyty, magazyny. Dużo farb. Jakieś pudełko po telewizorze. Technika. Idziemy dalej. Jakiś rozwalony kineskop po telewizorze. Ło! No i oczywiście zabawka jakiegoś dziecka, które tutaj mieszkało i pewnie bawiło się. Ja pierdykam. Anita Lipnicka i Cycki. I Archiwum Mix. Two Unlimited. Kojarzycie? No i oczywiście również Varius Manx na podłodze. I tutaj Away from Home. Doktor Alban. Soczysty kawałek mięsa. A tutaj jakieś drzwi z lustrem. I narysowany fiut. Dobra. Ło. Kolejna zabawka jakiegoś dziecka. No dobra. Widzicie, ktoś tutaj sobie zrobił wejście. Więc spróbujmy. O, patrzcie. Dudziarska czterdzieści B przez trzydzieści dziewięć. Pani Małgorzata. Komornik sądowy przy Sądzie Rejonowym dla Warszawy Woli. Nieodebrane. Cała masa wezwań. Cała masa jakichś obrazków świętych i nie tylko. No i są pierwsze mieszkania chyba. Łazienka. Pokój. Piękna glazurka. No i oczywiście już zamurowane okna. Okna zamurowane, ale tutaj ktoś sprayem napisał okno na lepszy świat. Dokładnie. Niestety ten lepszy świat został zamurowany. Idziemy dalej. Tutaj widzicie, część mieszkań ktoś sobie zamurowywał. Może ktoś miał jakieś cenne rzeczy w środku. No ale niestety różni szabrownicy rozwalili to i dostali się do środka.
Czyjeś weki. Ciekawe, czy niektóre nadawałyby się jeszcze do jedzenia. E, nie będziemy próbować. A tutaj zobaczcie, jaka piękna filiżaneczka. Uszkodzona. Zostawię ją tak, jak tutaj ktoś ją odłożył. Cała masa różnych napisów na ścianach. I kolejne piętro z gustownie witającymi drzwiami. Łazieneczka bardzo mała. No i oczywiście pokoje, które są już puste. Widać jedynie jakąś wykładzinę tylko, która tutaj była w tym dom-, w tym domu, w tym mieszkaniu. No ale poza tym nie ma już tutaj nic. To samo, puściutko. Tutaj widzicie dość mocno uszkodzone drzwi. Ktoś się musiał nieźle wywalić siłą, żeby się tutaj dostać. Ciekawe, jakie rzeczy ta osoba tutaj znalazła. Jakieś kurtki leżące. No i oczywiście również płyty C D lub D V D i cała masa magazynów, krzyżówek. Tutaj również jakieś puste mieszkanie. Jak widzicie, ktoś miał jeszcze albo nowe drzwi, albo ktoś się tak pooklejał. Kolejne mieszkanie i widzicie, poniszczone wszystko. O, tutaj zobaczcie, jaka gustowna zasłonka w tym drzwiach do łazienki. No i oczywiście pokój z szafką i również płyty D V D i cała masa innych rzeczy. O, tutaj sobie ktoś nawet kanapeczki pewnie robił przez wiele lat. No i oczywiście szafka, weki również. No i oczywiście rzeczy najważniejsze, czyli alkohol, piwko, jakieś listy, wezwania. No i oczywiście pilot do nieistniejącego już tutaj w tym pomieszczeniu telewizora. I oczywiście święte obrazki, książeczki i tego typu rzeczy. A, to jakaś pamiątka.
Kartka świąteczna. Zobaczcie, jaka kaseta. Już tylko opakowanie z wypisanymi wszystkimi hitami, które się na tej kasecie znajdowały. Wow!
Patrz, dziewięćdziesiąty zawał serca. dwudziesty ósmy dziewięćdziesiąty trzeci rok.
O cholera. O cholera. Zobaczcie to. Zawał serca. dwudziestego ósmego grudnia dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Jać. Centrum Onkologii. Badanie klatki piersiowej. Masakra. No to idziemy teraz tam. Jakiś pozostawiony but. Trzeba tylko uważać na nogi i na różnego rodzaju gwoździe i tak dalej. Wow. Tutaj jakieś wyzwanie. Tutaj mieszkała jakaś dama. Cała masa kosmetyków. Buciki. Zobaczcie, jaka mała wanna. Ale popatrzcie, jaka gustowna tapeta. A tutaj na drzwiach czyjś pokój z misiem. Wow. No i oczywiście różnymi rzeczami jak piwko, kubeczki i tego typu rzeczy. A tutaj duży pokój, jak się domyślam. Również z całą masą osobistych rzeczy.
Zobacz.
Pisma, buty
Tu jest świadectwo szkolne.
i oczywiście świadectwo szkolne. Dobrze się ktoś uczył?
Dobry, dobry, wiesz co też? Zachowanie wzorowe.
Nieźle. A tutaj czyjeś zdjęcia. Kto tutaj mieszkał? Jakie zdjęcie rodzinne i świadectwo ukończenia liceum. Jak się ktoś uczył? Dostateczny, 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 dostateczny. No okej. Ktoś opuścił sto czterdzieści trzy godziny lekcyjne, z czego nie usprawiedliwiono sześćdziesięciu. No i oczywiście nie mogło zabraknąć Jezuska. I również inne świadectwa. Dużo świadectw. No dobra, nie będziemy ich oglądać teraz, ale jest dużo prywatnych rzeczy.
Zobaczcie, jak rozprute drzwi. No tutaj mieszkanie ogołocone. Na ścianie został tylko napis Grzegorz. Zapewne wykonane o wiele później. Szyba wybita. To były takie typowe szyby w P R L-u. Z takim charakterystycznym wzorem, który zawsze był taki sam. Niesamowite. Tutaj czyjeś szafy wyniesione na zewnątrz. No i kolejne mieszkanie. Jak zawsze. Bardzo mała łazienka. Ale naprawdę skrajnie mała. Zobaczcie, jaka mała kabina prysznicowa. Został jeszcze czyjś dywan. No i kuchnia. Zobaczcie, jakie ładne rzeczy. Ale kuchnia również bardzo mała. Kubeczek. I idziemy dalej. Jak pan żeś tu wlazł? No tutaj już jest rozpierdol o wiele większy. Tutaj już się działo grubo. Jakiś boiler lub coś podobnego. Przejdziemy tędy i zobaczymy tutaj. Puste pomieszczenia. Pozostały tylko buty i charakterystyczna szyba z wzorem, o którym wam już opowiadałem. Tutaj mieszkanie również ogołocone. Pozostały tylko jakieś śmieci. Dokładnie. I takie klasyczne krzesełka, jakie kiedyś były. Tutaj kuchnia. O, z kalendarzem. Będzie data. dwa tysiące siedemnasty rok. Na wrześniu się zatrzymało. Żegnam się z maluszkiem. Kupię sobie drugiego. Ciekawe, czy faktycznie sobie kupił. Dobra, tam nie będziemy wchodzić, czy wejdziemy? Wejdźmy. Wow. Wow. R M F F M, najlepsza muzyka. Prestigo. No zobaczcie. <laughs> Poczujcie to. Gorzka żołądkowa. Ktoś sobie zachomikował. Może się zgłosi po to któregoś dnia. Tutaj zobaczcie, ktoś jeszcze zostawił koszulę, może w których chodził do pracy. Tutaj siedział na fotelu i zostawiał komentarze na YouTubie. No a tutaj miał swoje różne prywatne rzeczy, krzyżówkę i tak dalej. No, jeszcze zostawił buta, jak widzicie.
I cała masa kubeczków. One są tutaj wszędzie. Powiem wam, że klimat jest nieziemski. Dużo mieszkań jest oczyszczonych, ale w tych, w których są jakieś rzeczy, no to jest niesamowicie. Na przykład zobaczcie to. Niezłe, nie? Lekko takie creepy. To musi być smutne wrócić tutaj po długim okresie czasu, gdy się mieszkało, gdy się ma jakieś wspomnienia z tym miejscem związane. A tutaj było jakieś przejście, zobaczcie, które zostało zamurowane. A, przejście do dalszej części korytarza chyba. Dobra. Niezłe krzesło. Tutaj metalowe drzwi. Asia Komcia. Tutaj jeszcze jakieś światełka po świętach. Więcej inspiracji i adresy naszych salonów znajdziesz na Black, Red, White. No i dobra. Nie wiem, czy ta firma jeszcze istnieje. Meble. Nic specjalnego. Czyjeś zdjęcie. Przeminęło z czasem. Idealny tytuł na to miejsce. O, tutaj widzicie, ktoś miał grę. Mini stół do gry w piłkarzyki. Czyli jakieś dzieci. Kto wie, może dziś grają w Rakowie albo w Legii. Małe te przestrzenie, strasznie małe. Te mieszkania były klaustrofobiczne. Tutaj waga. Ktoś się ważył i potem tutaj na Dudziarskiej biegał dookoła budynków, odchudzał się. Coś na policję? Jak pan żeś tu wlazł? No i jesteśmy na najwyższym z pięter. Wyżej już nie ma. Krzyżówki. I zobaczcie, jaka naklejka w pokoju.
Siła polskiej muzyki. Obudowa po Motoroli. Tylna. Ale widzę też jest telefon. Ktoś się zdenerwował i chyba może ktoś nie odbierał telefonu i zniszczył Motorolę. Tu będzie dobrze. Trzeba tylko przejść przez tą rzecz. Wow. Tam słychać wiejący wiatr. Niestety nie da się tam wejść. No to wracamy powoli, bo myślę, że w dalszych miejscach jest podobnie jak tu. Jeszcze tylko zajrzę tutaj, bo zauważyłem tą rzecz. Kurczę, dużo dzieci tu mieszkało. No to jest logiczne, nie? Bo rodziny mieszkały, ale po prostu czuć, że dzieciaki tutaj mieszkały. Zobaczcie, jaki żyrandolek. Jacie. A tu jest jakiś kineskop. No i jest regalik jakiegoś dzieciaka. A w tle słyszycie może pociąg. Kuchnia. Zobaczcie, została jeszcze lodóweczka z jakimiś popsutymi w środku rzeczami. No i buciki. A raczej bucik jakiegoś dziecka. Tu już jest grubo. Trzeba uważać na nogi. Tutaj niewiele jest. Choinki i dziecięce zabawki. O, widzicie?
Sims dwa Deluxe. A te mieszkania już są wszystkie puste. Więc spadamy. Hooligans dwa. Do ostatniej krwi. Oglądaliście? Ja chyba nie. Dla formalności sprawdzę. Zamknięte. No i wychodzimy jakoś. Ach. Niesamowite miejsce. Mam nadzieję, że Wam się troszeczkę ten materiał chociaż podobał. Ja od niedawna mieszkam niedaleko, tutaj na Pradze, tak więc gdy pierwszy raz przyszedłem tutaj z psiakiem, ja ogólnie nie wiedziałem, że ta Dudziarska jest tak blisko. Eee, słyszałem tyle razy o tym miejscu, ale nie wiedziałem, że ono jest tak blisko mnie. Pierwszy raz jak tu przyszedłem, to już wiedziałem, że muszę wejść do tego budynku i wiedziałem, że muszę zrobić o tym miejscu odcinek tutaj na YouTube'a. Udało się, mam nadzieję. Miejsce niesamowite, już bardzo spokojne oczywiście, już nie jest tak niebezpieczne. Jak sami widzieliście, w środku nie było żadnych bezdomnych ani nic podobnego. Ale wciąż jest taki lekki dreszczyk, jak się tutaj jest. Szkoda tylko, że większość mieszkań już jest tak ogołocona w środku. No ale trudno. Do zobaczenia.